Tak się zastanawiam po prostu, czy tam jutro przyjechać, z racji takiej, że po prostu wiele osób nie życzy mi tego. Wiele osób, jak ja gdzieś przyjeżdżam do Polski, zaczynając od zeszłego marca, chodzi za mną, mimo że jesteśmy w zgodzie, chodzi za mną po jakichś centrach handlowych. Grozi mi, grozi kobiecie, grozi tu, grozi tam. Musimy to zrozumieć jako Sikarios, nie? Jako ludzie normalni, rzetelni, którzy nikomu nie życzą źle. Zapalę sobie jeszcze papieroska. Pytanie jest po prostu takie: ilu was jutro będzie na tym festiwalu? Bo jestem w stanie powiedzieć to tego człowieka organizującego to całe przedsięwzięcie że słuchaj, tam jest dwa tysiące moich ludzi. I kto wtedy coś zrobić? zrobi? Tylko wtedy musimy się jakoś skumać. Zaraz przeczytam wasze komentarze. Nie ogólnie po prostu, kto za nim chodzi, kto za kimkolwiek chodzi. Chodzi tylko o to, że mi ktoś upierdliwie od 5-6 lat utrudnia pracę, tak? W Polsce, nie? Tak szczerze, ale mi kurwa, się włosy rozrastają przez te słońce i tak dalej, nie? Pytanie jest takie, jeżeli ja bym przyjechał na przykład, nie, do tego Płocka, ilu was tam będzie? Ilu was tam będzie? Krótkie pytanie, bo dużo ludzi próbuje mnie uciszyć, dużo ludzi próbuje, kurwa, mówić na mnie złe rzeczy, dużo ludzi mówi, no, bo ja do niego nic nie mam, ale yy, on znowu obraził, słuchajcie, nawet jak kogoś obraziłem, to obraziłem dlatego... Z racji takiej bardzo prostej, że mi się wydawało, że po prostu nie miałem kurwa tych wyników, które ja bym chciał mieć, nie? I jestem po prostu twardym, bardzo trenerem, nie? Niektórzy ludzie po prostu zamiast wziąć to jako blessing, próbują podcinać skrzydła, ale możemy się w to bawić, nie ma żadnego problemu. Dzisiaj odpowiadam na Wasze pytania. Jest to pierwszy live od dawna. Słuchajcie, nie mam czasu na niektóre bzdury po prostu, nie? Jak ja mam tam przyjechać, to musicie po prostu jako jedna wielka skała ludzi po prostu stać za mną i pierdolić to. Przede mną gra Molesta, Evenement. Ja to sobie zaraz pomyślę, czy tam przyjadać, czy nie. Z racji takiej, żeby po prostu potem nie było żadnych przygód. Ale straszne te bosy człowiek. Patrzcie, ale dupy, ja pier, za modę. <gry> A psy moment. No i tak tam chciałem tylko powiedzieć, że piękna jest Italia. No, co życie, dokładnie. Dawaj do kasyna, no na pewno nie. Nie, no pytanie takie jest, kto jutro z Was będzie chciał tam jechać pod pretekstem, żeby mnie spotkać i tak dalej? No, ja może sobie to przemyśleć, wiecie o co chodzi, czy mi się to opłaca, bo znowu może być tak, że ktoś mi kurwa zasadzkę, kurwa podstawi, że znowu ktoś będzie miał jakieś pretensje, że znowu komuś się nie będzie podobało, że gdzieś jestem i tak dalej. Tak jak to było przez ostatni kurwa rok. I ja przez to kurwa straciłem swój momentu, straciłem przez to pieniądz. pieniędzy. Kuj kurwa, wiusów i wszystkiego, wiecie o co chodzi? I to jest tyle Dzięki wielkie Żadna kokaina mordo Tylko tak po prostu pytam, ja jestem czysty, ja dzisiaj po prostu sobie trochę popiłem, pytanie jest takie Czy mi się opłaca wsiadać później do samolotu, czy znowu będzie tak, bo ty powiedziałeś źle na tego, i potem powiedziałeś źle na tego, i potem jeszcze raz ci pokazaliśmy, że tutaj nie jest. Słuchajcie, ja naprawdę nie mam siły na to. Słuchajcie mojej muzyki. I tyle, stary. Dobrze, super mordeczko, to tam zaraz bądź. Pytanie jest po prostu, niezależnie od tego czy tam Amadi wygra teraz yy, grube miliony, bo prawdopodobnie coś tam wygra, tylko żeby też po prostu się zamknął. Pytanie jest takie, co by się stało, nie? teraz to chodzi tylko już tak racjonalnie teraz do moich fanów, a nie do, O ja zaraz się, to tutaj mi nikt nie wyjaśni, mordeczko. Pytanie jest takie, czy mi się opłaca nadal w to samo bawić, co oni się bawią? To już od paru lat mamy to pytanie, tak? Dlatego ilu z was by przyjechało na ten koncert? Ilu z was by przyjechało na ten koncert? To jest jedyne pytanie, które mam. Może tutaj ktoś, tak, te przyjadę. To jest tyle kurwa psów, ja nawet nie rozumiem stary, wiesz, co chodzi. nie opłaca ci się, dobrze powiedziałeś. Jeżeli ja w przyszłym roku zrobię własną trasę koncertową i w przyszłym roku podczas tej trasy koncertowej zagram na przykład ten kurwa lech, to mi się wtedy opłaca. Ale żebyście my, jak, wy jako moi fani, jako moi fanatycy, jako moi ludzie, zrozumieli, że to nie chodzi o to, że ja nie przyjeżdżam i tak dalej. Słuchajcie, patrzcie kurwa, ile pod górkę ja dostałem. <laughs> Więc, jeżeli jest tak, że na przykład, ok, jest 100 razy pod górkę, nie ma problemu, tylko pytanie jest takie, na ile razy to się kurwa opłaca? niż po prostu tam pojechać raz w przyszłym roku, zrobić to porządnie i tak dalej, niż teraz kurwa wszystkich kurwa ściągać po Ciebie mówić, ej słuchajcie jedziemy teraz do tego. ale jak to, no teraz już. nie wiem czy to się teraz po prostu opłaca, nie? ja mogę tą samą zaliczkę, którą ja dostałem od tego człowieka wykorzystać na przyszły rok i w przyszłym roku zrobić po dobrym e, światłem, pod dobrym kontekstem zrobić zajebiste show. Nie? Mogę tak zrobić. Cały czas się kurwa ktoś do mnie pruje, jak ja mam to teraz e, zinterpretować. A nie, że tam na Deptaku w Marbella, no to morno, no to chodź na ettaków Marwili, człowiek jeszcze to jest ode mnie. Chodzi tylko zasadniczo o to, czy Wam się wydaje, żebyście się bardzo obrazili, jeżeli ja bym na przykład nie przyjechał, nie? No to pójdźcie, powiedzcie, słuchajcie, Sebastian będzie w przyszłym roku. Mamy te bilety i one są na przyszły rok. Koniec tematu. Koniec tematu. Ja chcę po prostu w tym roku sobie odpocząć, popracować nad hiszpańską muzyką, robić kurwa swoje. Ja już nie będę kurwa, tutaj łaził, kurwa i każdemu wytłumaczył, a no bo to jest tak, to jest tak, to jest tak, no bo tutaj było w Polsce. Nie mamy już ochoty, ludzie. Ja w tym roku już prawdopodobnie nic nie chcę. Jeżeli powiedziecie dobra musisz tam być, bo kupiliśmy tam bipy, rada i to powiedzę ze 100 osób, to oczywiście, że tak. Ale tak osobiście wolę poczekać do przyszłego. To się niczego tam nie boję, chodzi tylko... Żeby ja bym chciał zrobić to dobrze. Dlatego ja bym chciał to zrobić po prostu porządnie. Ja nie chcę kurwa nikogo czerniać, na nikogo źle gadać i tak dalej. Ja po prostu wolałbym robić swoje, wycilować się, popracować kurwa nad nowym materiałem i tak dalej. Ten ostatni rok trochę nerwów mi kurwa zjadł, nie? Tyle. To nie jest nic osobistego. <mum> Nie rzucajcie takimi kurwa ksybami i tak dalej, to wiecie Ja to nie jestem wiecie stamtąd i tak dalej nie